Wybrałem się na grzyby, jestem blisko Włocławka, a poznałem właśnie tutaj kolegę ze Stanów Zjednoczonych i rozmawialiśmy sobie chwilę. Dylan?
Dylan, yep.
Dylan. Dylan jest z Nebraski i właśnie podróżuje sobie na Bobrowniki i dalej udaje się do Torunia. You want to say something to people from Poland?
Hey, thank you for welcoming me. It's a beautiful country. Thank you.
<laughs>
I love it. So, and the roads are very nice. The forests are beautiful. So I'm enjoying it.
So it's very good.
Thank you.
<laughs> Byłem tutaj w okolicy parę razy, ale tego jeszcze nie widziałem. Po spotkaniu z Dylanem z Nebraski znalazłem ringstand, czyli popularny Tobruk na to wygląda. Tam mamy Wisłę. Całkiem blisko. Całkiem nieźle zachowany.